Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku.
Cześć.
Cześć!
Ostatnio rozmawialiśmy o pewności naszego zbawienia. O tym, że nasze grzechy są już przebaczone oraz że jesteśmy przejednani z Bogiem i usprawiedliwieni przed Nim, a także, że zawieramy Boże życie. Ale czy zadawaliście sobie kiedyś pytanie, czy to zbawienie można utracić? Kiedy popełnimy grzech bądź zrobimy coś złego, czy automatycznie tracimy nasze zbawienie?
No ja miałam właśnie takie wątpliwości, wspominałam o tym w ostatnim odcinku i nawet przyjęłam Pana dwukrotnie, bo myślałam, że może nie jestem zbawiona, dlatego że zaczęłam robić coś niewłaściwego.
Mhm.
Dlatego w tym odcinku chcielibyśmy porozmawiać o kolejnej bardzo ważnej kwestii i jest to bezpieczeństwo zbawienia. Czyli mówiliśmy już o pewności zbawienia, że jesteśmy pewni tego, że jesteśmy zbawieni, a teraz chcemy porozmawiać o tym, że nasze zbawienie jest bezpieczne.
Mhm.
I można to porównać do pieniędzy w banku. Jak masz pieniądze odłożone w banku, na koncie, to masz pewność, że masz swoje pieniądze.
O. Mhm.
One tam są w banku, jesteś tego pewna.
Tak.
Ale możesz mieć tutaj problem z bezpieczeństwem. Nie mieć pewności, że twoje pieniądze są bezpieczne, jeśli na przykład bank zacznie jakieś dziwne inwestycje prowadzić albo przestanie nawet skarbiec zamykać.
Mhm, mhm.
Więc właśnie dlatego dzisiaj chcę porozmawiać o tym, że nasze zbawienie, nie tylko możemy być pewni tego, że jesteśmy zbawieni, ale również pewni tego, że nasze zbawienie jest bezpieczne na zawsze. I są na to dowody.
Super. Mhm, super, super. Poprosiliśmy naszych znajomych i chcemy Wam przedstawić pierwszy dowód.
Cześć. Po pierwsze musimy zobaczyć, że nasze zbawienie zainicjował Bóg, a Jego powołanie jest nieodwracalne. Nikt z nas tak naprawdę nie zainicjował swojego zbawienia i ukazuje nam to Biblia, a konkretnie list do Efezjan, pierwszy rozdział, wersety 4-5. Fragment ten ukazuje, że nasze zbawienie zostało zainicjowane przez Boga jeszcze zanim się urodziliśmy. I ten fragment brzmi: tak jak wybrał nas w Nim przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskazitelni przed Nim w miłości, przeznaczając nas do synostwa przez Jezusa Chrystusa ku sobie, według upodobania swojej woli. Czyli w tym fragmencie widzimy, że nasze zbawienie nie zaczęło się od nas, zaczęło się od Boga, który wybrał nas przed założeniem świata. Jest jeszcze drugi fragment z listu do Rzymian, rozdział 11, werset 29, który przekazuje bardzo pokrzepiające słowa i brzmią one: bo łaskawe dary i powołanie przez Boga są nieodwołalne. Nieodwołalne, co oznacza, że nasze zbawienie, które zostało zainicjowane przez Boga, jest nieodwracalne, jest ustawiczne, ostateczne i niezmienne.
Dziękujemy Ci za super dowód. Widzimy w nim, że nasze zbawienie jest nieutracalne.
To może od razu przejdziemy do kolejnego dowodu.
Mhm.
Cześć. A więc w pierwszym liście Jana 4,10 jest napisane: w tym jest miłość, nie że my ukochaliśmy Boga, lecz że On nas ukochał i posłał swego Syna jako przejednanie za nasze grzechy. Oraz w księdze Jeremiasza 31,3 jest napisane: Bóg mówi, umiłowałem Cię wieczną miłością. Amen. Możemy nie kochać innych, jeśli oni nie odwzajemniają naszej miłości, naszych uczuć. Lub chcemy, aby inni spełnili najpierw pewne warunki, dzięki czemu mogliby sobie zasłużyć na naszą miłość. Bóg jednak ukochał nas, gdy byliśmy Jego wrogami, a nawet gdy byliśmy umarli w swoich przewinieniach i grzechach. Bóg ukochał nas tak bardzo, że posłał swego Syna, żeby umarł za nasze grzechy. Jego miłość wobec nas jest aż tak wielka, aż tak wieczna. Boża łaska względem nas jest również wieczna. Drugi list do Tymoteusza 1,9 oznajmia, który Bóg nas zbawił i powołał świętym powołaniem, nie według naszych czynów, lecz według własnego zamysłu i łaski, która została nam dana w Chrystusie Jezusie przed czasami wieków. Bóg dał nam swoją łaskę przed czasami wieków. Amen. Czyli w wieczności przeszłej. O, nasze zbawienie nie opiera się na miłości, jaką żywimy do Boga, ani nie na naszych czynach, lecz na Jego wiecznej, niezmiennej miłości do nas oraz Jego wiecznej łasce. Amen.
To są naprawdę super dowody, prawda?
Mhm. Jarku, czy w Biblii możemy znaleźć jeszcze jakiś dowód dotyczący bezpieczeństwa naszego zbawienia?
Tak, Biblia ukazuje bardzo wyraźnie, że kolejnym dowodem jest Boża sprawiedliwość. Człowiek upadł i zaczął grzeszyć. I to jest doświadczenie każdego z nas, prawda?
Mhm.
Ale przed Bogiem grzech wiąże się z karą. Też Bóg jest sprawiedliwy, jest święty, a grzech go uraża, uraża jego sprawiedliwość, narusza jego sprawiedliwość. I tak jak mówiliśmy wcześniej, tam gdzie jest Bóg, tam nie może być grzechu. I też możemy to powiedzieć odwrotnie.
Mhm.
Tam gdzie jest grzech, tam Bóg nie może wejść. Więc grzech musi najpierw odejść, aby Bóg mógł przyjść. I w jaki sposób ten grzech może odejść? Wiecie, grzech, który człowiek popełnia, staje się jego obciążeniem przed Bogiem, że tak powiem. I gdy Pan Jezus przyszedł i dokonał dla nas odkupienia, umarł za nas jako sprawiedliwy, jako ten, który nigdy nie popełnił grzechu. I <clears throat> przed Bogiem dokonał doskonałej ofiary za grzech każdego człowieka, za każdy grzech tak naprawdę. Jest napisane, że jest barankiem, który zabiera grzech świata. Chodzi o to, że Boże wymaganie Jego sprawiedliwości zostało całkowicie zaspokojone, udobruchane wręcz tą sprawiedliwą ofiarą Pana Jezusa na krzyżu.
Mhm.
Tak więc teraz my, wierząc, przyjmując to odkupienie poprzez wiarę w Chrystusa, w to, czego On dokonał, pozbywamy się tego grzechu. Pan Jezus go zabiera wręcz od nas, nie?
Mm.
Oczyszcza nas z niego i nie jesteśmy przed Bogiem winni.
Mhm. A czy mógłbyś jeszcze ten przykład jakoś zobrazować, żeby tak rozjaśnić?
Mhm. Dobrze, załóżmy, że jedziesz samochodem, przekraczasz prędkość, łamiesz przepisy, zatrzymuje cię policja, dostajesz mandat.
Mhm.
Ten mandat jest, obciąża ciebie w sądzie wobec prawa w danym kraju, w Polsce powiedzmy.
Mhm.
I nie masz pieniędzy, aby za niego zapłacić, prawda? I co się dzieje wtedy? No powiedzmy, że ktoś za ciebie zapłaci ten mandat.
Okej.
I wówczas idziesz do sądu, sąd cię wyzywa, ale sąd już nie może ponownie żądać od ciebie pieniędzy za ten mandat, za który już zapłacił, prawda?
Mhm.
Więc ciebie uniewinnia. Uniewinnia ciebie i sprawa zostaje całkowicie załatwiona.
Mhm.
Tak samo przed Bogiem. Obciążały nas nasze grzechy, ale Pan Jezus zapłacił za nie najwyższą karę, najwyższą cenę, przepraszam. Tak więc Bóg nie jest w stanie już teraz od nas, nie może od nas żądać czegoś więcej albo jakiegoś zadośćuczynienia, ponieważ Jego Syn całkowicie zaspokoił właśnie tę potrzebę.
Mm.
Na tym właśnie polega Boża sprawiedliwość.
Mm.
O, super. No to są naprawdę wspaniałe dowody i będziemy kontynuować w następnym odcinku, więc zapraszamy Was w kolejną środę, a w międzyczasie chcemy Was zaprosić w ten piątek na wieczór śpiewania pieśni Panu.
Mhm.
To spotkanie odbędzie się 11 czerwca. Gorąco, gorąco Was zapraszamy. Chcemy rozpalić naszego ducha, tak jak Paweł pisał w drugim liście do Tymoteusza. I żeby to zrobić, potrzebujemy siebie nawzajem. Także zapraszamy Was, dołączcie do nas i rozpalmy tego ducha i śpiewajmy naszemu Bogu wspólnie.
Tak.
Spotkamy się na Zoomie o godzinie 19, tak więc wypatrujcie u nas na stronie wszelkich informacji, wszystko jest tam umieszczone i zapraszamy bardzo gorąco.
I nie zapomnijcie o tym, żeby komentować nasze filmiki. Ostatnio otrzymaliśmy pozytywne odpowiedzi, które bardzo nas zachęcają i pomagają w dalszym nagrywaniu. Oczywiście też dajcie znać, jakie wy macie pytania i bardzo chętnie odpowiemy na nie. Do zobaczenia!
Cześć!
Cześć, cześć.